Witam Was bardzo serdecznie, Sebastian Mika, PTAndTrain. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda rehabilitacja prywatnie oraz jak wygląda rehabilitacja na Fundusz Zdrowia. Bardzo mnie denerwuje ten trochę stan naszej rehabilitacji na Fundusz Zdrowia. Oczywiście nie wszędzie jest tak, jak będę opowiadał, też pokażę, jakie mniej więcej są różnice. Więc żeby dostać się na rehabilitację na Fundusz Zdrowia, trzeba na początku udać się do lekarza. Lekarz rodzinny też może to wypisywać, ale najczęściej trafia się do lekarza specjalizacji rehabilitacji i on dobiera nam, jakie zabiegi mamy mieć wykonane i później dostajemy skierowanie już stricte do oddziału rehabilitacyjnego i tam wszystko zależy, ile to trwa. Pacjenci nieraz mi mówią, że od pół roku do 2 lat nawet potrafi się czekać na to, aż trafi się na rehabilitację. Czasami gdzieś tam po znajomości kilka miesięcy, myślę, można się dostać. Pracowałem kiedyś na fundusz, wiem mniej więcej, jak to wygląda od środka. I teraz co właśnie w tej sytuacji mnie denerwuje? Denerwuje mnie to, że na przykład jeżeli ktoś jest świeżo po udarze, ma tą rehabilitację w szpitalu przez ten okres czasu, kiedy tam jest, ale później musi szukać prywatnie, ponieważ na fundusz raczej się nie dostanie na taki czas, kiedy by tą rehabilitację potrzebował, czyli w momencie, kiedy tak naprawdę jest się po udarze, to ten pierwszy rok jest taki najważniejszy, no ale jak zauważyliście, czeka się rok, dwa, no to już wtedy ta rehabilitacja takich dobrych efektów nie ma. Oczywiście są też rehabilitacje, które zauważają takie problemy i tych pacjentów szybciej umawiają, znajdują gdzieś okienko, ale to właśnie bardziej chodzi o ten system, gdzie ilość zabiegów trzeba przepisać. Tam teraz jest 5 zabiegów, 10 dni, więc umawia się codziennie nawet tych pacjentów i ta rehabilitacja trwa gdzieś około 2 tygodni. Wielu pacjentów, którzy przeszło taką rehabilitację, bardzo często nie mają takich dobrych efektów, a jest to spowodowane tym, że czasami ta rehabilitacja po prostu wymaga dużo, dużo, dużo więcej czasu. Czasami jak ktoś ma bardzo przewlekły stan, to potrafi to nawet czasami trwać latami, zanim się to ustabilizuje wszystko, ale nawet przy świeżych urazach to nie mają szans dostać się do tej rehabilitacji. Teraz na przykład przychodzimy do lekarza, mówimy, że chcemy rehabilitację, boli nas kręgosłup lędźwiowy. Pokazujemy, gdzie nas boli I teraz dostajemy się na tą rehabilitację na przykład po pół roku i po pół roku na rehabilitacji mówimy, kurczę, już mnie boli kolano, albo ten kręgosłup już mi przeszedł, czy mogę zrobić sobie coś innego, żeby z tego skorzystać, tak? Czyli czasami ten ból nawet już potrafi po tym pół roku przejść, co byłoby na plus, gdyby tak się działo, ale czasami on zwyczajnie nie przechodzi i jest już tak mocno zaawansowany, że ta rehabilitacja potem ciągnie się latami, a wystarczyłoby udać się na przykład na wizytę prywatną, gdzie terminy są czasami w tym samym tygodniu, czasami tydzień może, tak, w zależności od tego, jaki stan. Z ostrym stanem staram się pacjentów umawiać ten sam dzień na drugi dzień. Wszystko zależy, ile tych godzin już rehabilitant ma. Fundusz Zdrowia przypisuje też takie zabiegi, które są bardzo fajne w momencie, kiedy ten stan jest świeży. Czyli jeżeli mamy mocny stan zapalny i wtedy sobie te zabiegi fizykalne użyjemy, to one nam fajnie pomogą, ale już po pół roku, po roku większość tych zabiegów już nie do końca ma sens. Oczywiście tam można dopłacić, tak, i wtedy te zabiegi są troszeczkę inne, albo można właśnie te zabiegi pozmieniać. Teraz jeżeli chodzi o to, jak bardzo dużo godzin rehabilitanci i bardzo dużo pacjentów muszą zrobić na fundusz, to to też jest troszeczkę chore. My robiliśmy po 250 pacjentów dziennie nawet na fundusz, co przekłada się na to, że nie było za bardzo czasu na to, żeby z każdym pacjentem indywidualnie gdzieś tam popracować, ale nawet nie o to chodzi, ponieważ podkłada się jakiś zabieg, wychodzi się z gabinetu i ten zabieg trwa, przechodzi do następnego zabiegu i tak dalej. Nie ma tej takiej indywidualnej rehabilitacji. Jeżeli chodzi o ćwiczenia na rehabilitacji na fundusz, to jak najbardziej na tak. Masaż, jeżeli jest taka możliwość, jak najbardziej na tak. Są rehabilitanci, którzy nie są wypaleni zawodowo i chętnie tam Wam pomogą, więc jeżeli już dogadujecie się na taką rehabilitację, to najlepiej jakby tam były właśnie ćwiczenia, masaż, bądź jakiś zabieg fizykalny, który Wam na przykład rozgrzeje tą partię ciała, bądź w tym daną partię rozluźni, tak? I jak najbardziej spróbujcie się właśnie dogadać z tym rehabilitantem na służbę zdrowia tam, żeby on Wam coś pokazał, podpowiedział i tak dalej. Naprawdę nie bójcie się, wiadomo, że rehabilitanci na służbę są zagonieni, ale na pewno Wam pomogą.
A jak to wygląda teraz prywatnie? Prywatnie to wygląda tak, że jeżeli ktoś do mnie dzwoni, ja się z nim umawiam, na przykład mówi mi, że ma stan ciężki, to czasami zostaję po godzinach w pracy na godzinę dłużej, bądź na następny dzień staram się znaleźć lukę, żeby przyjąć tego danego pacjenta, więc od razu jesteście przyjęci. Nie boicie się tego, co się tam z wami dzieje, tak? I macie pełne badanie, pełną diagnostykę, tak? I od razu już wprowadzoną terapię. I bardzo często jest tak, że stan, który na fundusz ciągnie się latami, to na jednej terapii dochodzimy do tego miejsca, które jest tak naprawdę problematyczne i rozwiązujemy tą sprawę tego danego dyskomfortu. To wiele pacjentów takich miałem. Już pacjenci umawiali się na, nie wiem, operację barku, chodzili na fundusz, nic to nie pomagało na przykład. Nie zawsze tak jest, bo czasami pomoże, tak? Ale nie pomagało, przychodzili, czasami jedna terapia konkretna z daną dolegliwością, która tam jest i to pomogło. Ból kręgosłupa, promieniowanie do nogi, to od razu jest powiedziane rwa, więc tam próbują coś na ten fundusz zadziałać, a czasami jest to problem na przykład gdzieś tam ze stopą, tak? I trzeba to też z pacjentem mieć ten czas, żeby z nim porozmawiać i dowiedzieć się, jakie te objawy są i właśnie jak temu pacjentowi pomóc. I niestety aktualnie bardzo mało jest takich rehabilitacji na Fundusz Zdrowia, które rzeczywiście są w stanie nam bardzo dobrze pomóc. Znam w Bielsku, bo z Bielska jestem, znam kilka takich na fundusz, które jeszcze tam fajnie sobie działają i pomagają tym pacjentom, ale wiele jest takich, gdzie przede wszystkim liczy się ilość zabiegów, ilość pacjentów, a to właśnie nie o to chodzi w rehabilitacji. Według mnie rehabilitacja powinna być indywidualna, 1 na 1. Jeżeli taka rehabilitacja nie jest 1 na 1, to niestety rzadko kiedy się to udaje takiemu pacjentowi pomóc. Przepraszam za taki trochę temat ciężki, ale trzeba go poruszyć, żeby coś się w tym naszym kraju zmieniło. <laughs> Super, dzięki Wam za uwagę. Cześć.